Turanat. Dzisiaj powiem kilka słów na temat bliźniąt. W tradycji wedyjskiej nazywamy tym znakiem Mithuna. Mithuna znaczy bliźnięta. Więc wiemy, że ten znak jest pod władaniem Merkurego, tak? I w tradycji wedyjskiej to jest mężczyzna, który posiada cztery ręce. Jeśli chodzi o prawą stronę, on po, ma miecz i maczugę, a w lewej ręce w jednej trzyma tak zwaną tarczę, która symbolizuje kawacze, czyli symbol ochrony, a kolejna lewa ręka to dłoń skierowana w naszą stronę, czyli dająca nam błogosławieństwo. Dlatego widzimy, że ten znak zodiaku ma za zadanie chronić nas, ma również za zadanie ofiarować nam pewne błogosławieństwa, o których będę mówił. Jeśli chodzi o ochronę, to pamiętajmy, że w naturalnym horoskopie, jak tutaj widzicie, to jest trzeci dom, a trzeci dom ukazuje nam, trzeci, jedenasty, nasze ręce. Ręce, przez które będziemy tworzyć, ręce, które będą przyczyną również naszej karmy. Tutaj mamy guru Upadesza, czyli jak wypełniamy instrukcję, tak, naszego nauczyciela. Tak jak mówiłem wcześniej, w naturalnym horoskopie Mithuna to trzeci dom ukazuje nasze ręce, które robią pracę, czyli kreują karmę, tak? Dlatego ten znak również jest znakiem dualnym, czyli znakiem zmiennym, gdzie tutaj jest też logika, tutaj wiemy, że jest taki naukowy umysł, tutaj jest walka, tutaj jest pewien kreatywność, tutaj znajdziemy, tak? Tutaj znajdziemy wiedzę. Ten znak zodiaku jest podzielony na dwie części. Jedna z tych części to jest znak męski, męski, który ukazuje nam Rudrę, czyli formę pana Shivy. Wiemy, że pan Shiva ma wiele form. Kiedy mówimy o formie Shivy, to mówimy, że jest on bardzo łagodny. Jeśli mówimy o formie Rudra, to jest tutaj Rudra, który kreuje, Rudra, który niszczy. Dlatego te pierwsze piętnaście stopni w tym znaku zodiaku jest ukazana pewna walka, tak? Co jest bardzo, bardzo istotne do tego, aby, aby zrozumieć naturę, naturę tego znaku. Jeśli chodzi o kolejne piętnaście stopni, jest to już inna natura, to jest energia żeńska, gdzie mamy tam piękną kobietę, atrakcyjną, zmysłową. Dlatego ten znak również mówi o seksualności, mówi o posiadaniu dzieci, o nauce, o muzyce, tak? Więc ten znak jest dualny, jest zmienny. Ten znak ukazuje miasta, ten znak ukazuje wioski, tak? Więc musimy jakby zrozumieć, że i analizować, w czasie analizy nawet tego horoskopu musimy zobaczyć, czy dana graha, dana planeta, ile ma stopni, tak? Dlatego, że jeśli mamy księżyc tutaj, no to z natury pokaże to zmienny umysł, ale czy ten księżyc w tych bliźniętach, on będzie bardziej nastawiony na, na kreatywność, na tą energię kobiecą, żeńską, czy tutaj pierwsze piętnaście stopni więcej na walkę, na y, zdobywanie wiedzy, która może nawet y, być wiedzą, która ukazuje, jak się, y, jak się bronić, tak? Y, więc w ten sposób powinniśmy jakby an- analizować ten y, znak zodiaku. Y, Kolejna rzecz jest taka ważna, y, że znak bliźniąt to jest znak, y, który z natury ukazuje nam pragnienia. Podobnie jak piąty dom od tego, to jest Libra, czyli, przepraszam, to <laughs> po angielsku Libra, czyli Tula, waga, albo wodnik. Wiemy, że te trzy znaki zodiaku mają tą samą energię, czyli ten samą, my to mówimy tatwa. Jest to energia, która w tradycji wedyjskiej nazywamy kama, ayana. Kama znaczy pragnienia. Te trzy znaki zodiaku ukazują nam pragnienia, tak? Pragnienia, które są bardzo istotne, dlatego że siódmy dom ukazuje nam pragnienia związane z, z małżeństwem, ukazują związki partnerskie. Jedenasty dom w horoskopie ukazuje pragnienia związane z, z tym, z naszymi marzeniami, tak? Albo jeszcze inaczej możemy zobaczyć, że dziesiąty dom to praca, jedenasty dom ukazuje nasze oczekiwania, tak? Względem wypłaty, jaką dostaniemy. Dlatego w tradycji wedyjskiej drugi dom ukazuje bogactwo, które możemy gromadzić, ale jedenasty dom ukazuje zarobki, które jesteśmy w stanie otrzymać, zarobić w tym życiu. Więc ten znak zodiaku Jeśli chodzi o bliźnięta, waga i wodnik, to jest tak zwana kama, kama Ajana. Wiemy, że, na, że pierwszy, piąty i dziewiąty dom, tutaj widzimy w naturalnym horoskopie to znak ognisty, to jest nasza dharma. Pierwszy dom to my, piąty dom nasi studenci, a dziewiąty dom nasi nauczyciele, tak? Tak byśmy sobie wzięli drugi dom, szósty dom i dziesiąty dom. To wie, widzimy, że to jest znak byka, panny i koziorożca. Wiemy, że to jest znak ziemny, ale ukazuje nam y, karma Ajany. Karma znaczy pewne działania, tak, które robimy. Zobaczcie, że te e, trzy e, znaki zodiaku są bardzo e, podobne do siebie, dlatego że tutaj jest e, bogactwo, szósty dom ukazuje pracę, pracę pod kimś, a dziesiąty dom ukazuje również pracę w jakiejś korporacji, fundacji, w stowarzyszeniach, tak, nasze nastawienie do pracy. Więc widzimy, że te ajany, te kierunki, te energie, kanał energetyczny jest bardzo podobny. Również możemy iść dalej i zobaczyć czwarty dom. To są domy wszystkie, które mają tą samą, tą samą energię, tak? Czyli na przykład tu jest wodny znak, wodny znak skorpiona, wodny znak ryb. Czyli to ukazuje czwarty, ósmy i dwunasty w horoskopie ukazuje moksha ajanę, czyli kierunek, który dotyczy yy, spraw duchowych. Czyli planety w tych, w czwartym, ósmym i w dwunastym domu ukażą nam osobę o duchowych inklinacjach. To, co jeszcze możemy powiedzieć na temat tego znaku, to to, że ten znak również ukazuje yy, śmierć, dlatego że ósmy dom w naturalnym horoskopie to znak Skorpiona i ósmy dom od ósmego, czyli ósmy dom jest tutaj, jak policzymy sobie osiem domów, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, to jest ósmy dom, to są bliźnięta, czyli również ukazuje nam śmierć, czyli ten znak również ma dużo wspólnego ze śmiercią, dlatego również bóstwem tutaj jest Jama, to jest te pierwsze piętnaście stopni. Ok. Jak już wspomniałem, ten znak zodiaku jest pod wpływem, pod władaniem Merkurego, który w tradycji wedyjskiej znany jest jako Buddha, czyli książę, który jest również wyrzeczony. Czyli ten znak również ukaże pewne wyrzeczenie w tym, w tym świecie.
Ok, przejdźmy do kolejnego slajdu, który przygotowałem da, dla Was. To jest ascendent, czyli lagna w bliźniętach. Wypisałem tutaj, że osoba pokona wrogów, mądra żona, wzrasta w zawodzie, osoba inteligentna, aktywny umysł, nerwowy, zdolny do pisania, okrągłe oczy, wątpliwości na tle religii nauczyciela. Dlaczego wątpliwości na tle religii? Dlatego, że dziewiąty dom ukazuje e, naszą religię, a władcą dziewiątego domu od e, bliźniąt to każdy myśli, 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 to są, to jest wodnik. Tak, wodnikiem włada Saturn i Rahu, czyli dwie planety maleficzne, tym bardziej Rahu. Pamiętajcie, że jeśli chodzi o Rahu, to daje nam wątpliwości, tak? Jak ktoś ma Rahu w dziewiątym domu, to będzie miał wątpliwości co do swojego nauczyciela, tak? Autorytetów, ym, osób, które nas uczą, tak? Pokona wrogów. Szósty dom ukazuje wrogów, tak? Pamiętajmy, że szósty dom ukazuje wrogów, których my widzimy. Ale dwunasty dom w horoskopie ukazuje nam e, ukrytych wrogów. Więc tutaj szósty dom od bliźniąt to jest znak Skorpiona, włada nim Mars, dlatego ta osoba będzie posiadała wrogów, ale będzie w stanie pokonać tych wrogów. Mądra żona. Gdzie mamy żonę w horoskopie? Na jaki znak zodiaku, jaki, na jaki dom musimy zwrócić uwagę? To jest siódmy dom. Wiemy, że siódmy dom od bliźniąt to strzelec, strzelcem włada Jowisz, dlatego osoba zdecydowanie będzie miała mądrą żonę, będzie chciała wybrać sobie mądrą żonę. Jest to bardzo korzystne, mieć fajną, mądrą, inteligentną żonę. Zdecydowanie osoba również będzie spotykała ludzi o naturze Jowisza. Zobaczmy, że Jowisz również włada tutaj dziesiąty dom od Lagny, od bliźniąt. Dziesiąty dom ukazuje nam znak ryb i jest również pod władaniem, tak jak wspomniałem, Jowisza, czyli osoba będzie, jeśli chodzi o pracę, bardzo korzystna, tak? Praca będzie tam wzrastała w tej pracy, w swoim zawodzie, tak? Okrągłe oczy. Drugi dom ukazuje nam oczy, włada nim tutaj księżyc, dlatego że to jest znak raka, więc zdecydowanie jest to bardzo piękne oczy, okrągłe oczy osoba będzie mieć. Wiemy, że oczy to również dziesiąty dom, nie zapominajmy, jest różnica, ale to nie na ten tutaj krótki film. Osoba zdecydowanie, jeśli chcemy przypisać jeszcze temu znakowi pewne cechy, czyli szybko będzie myśla, myśleć, tak, duża potrzeba komunikowania się, ale nerwowość, ruchliwość. Ten znak ukazuje młodego mężczyznę, tak? Tutaj ta energia jest Taka bardzo piękna, przebojowa osoba, która szuka wiedzy, zdobywa je, tą wiedzę, tak? Więc jest to znak, który zdecydowanie mówi nam o, również o, o czytaniu, o, o tym, że osoba chce pisać. Ja to zawsze się śmieję, że ten znak ukazuje nam zawsze osoby jak taka chodząca biblioteka, gdzie jesteśmy w, w stanie tutaj dać nam informacje, przekazać informacje i jesteśmy w stanie porozmawiać z tą osobą na różne tematy. Ok, to wszystko na, na dzień dzisiejszy. Pozdrawiam Was serdecznie, zapraszam Was do ponownego nagrania, do odsłuchania. To nagranie będzie za kilka dni. Życzę Wam miłego dnia.